Hej, witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj mam dla Was filmik z kosmetykami, które warto kupić na najbliższej promocji w Rossmannie i na którejkolwiek najbliższej, nie tylko najbliższej promocji w Rossmannie, dlatego że od dwudziestego kwietnia ma być właśnie ta promocja minus czterdzieści dziewięć procent i tam co tydzień jak zawsze są te kategorie, czyli najpierw jest twarz, potem są oczy, a na końcu usta i paznokcie, chyba tak mi się wydaje. Tydzień po tygodniu, chyba, tak jak zwykle. Nie jestem co do końca, do końca co do tego pewna, bo tak tylko wiecie, tak gdzieś tam mi mignęły te daty i pamiętam tylko tę początkową, ale tak czy siak. Nie będę zbyt dużo mówiła o tych produktach, dlatego że zrobiłam Wam dosłownie parę godzin wcześniej, nagrałam ten filmik i rozgadywałam się o tych produktach i filmik trwał czterdzieści minut. I wiecie, ostatnio chcę po prostu nagrywać jakieś krótsze filmy, a wszystkie moje filmy trwają ponad godzinę i po prostu nie mam potem jak tego ciąć, bo zaczynam się tak rozgadywać, ale tak dobrze mi się do Was gada, że no nie mogę. Ale dobra, muszę dzisiaj teraz spiąć, mam włączony stoper w telefonie, żeby za bardzo się nie rozgadywać i żeby wiedzieć, ile mniej więcej to trwa, dlatego że na kamerze mi się to nigdzie nie pokazuje i nie wiem zawsze, ile gadam. Ale dobra, zaczynajmy. Będę szła tydzień po tygodniu, tak jak idzie ta promocja. I zaczynając od kategorii twarzy, moim ulubionym podkładem drogeryjnym, jak zapewne wiecie lub nie, Astor Perfect Stay dwadzieścia cztery godziny. W ogóle jeśli oglądacie moje filmiki, to na pewno większość tych produktów znacie, bo to są bardziej w większości moi tacy stali ulubieńcy, o których gdzieś tam już mówiłam, dlatego nie będę o nich zbyt dużo mówić. Jeśli będę pamiętała o filmikach, w których o nich mówiłam, to podlinkuję Wam je na dole lub zrobię Wam odnośnik tutaj, chociaż wszystkie te filmiki chyba się nie zmieszczą w tych odnośnikach, więc zobaczymy jeszcze, jak to będzie, ale tak, yy, podkład Perfect Stay, mówiłam o nim w ulubieńcach listopada, ale chyba ich nazwałam ostatnich miesięcy, odnośnik macie tutaj i tam o nim mówiłam, jest świetny, ma bardzo fajne krycie, on zastyga, więc ja go lubię właśnie używać, gdy mam dużo wyprysków i właśnie dlatego, że on tak aż bardzo nie podkreśla suchych skórek, jednak właśnie przez to, że jest zastygający odrobinę, mimo wszystko je podkreśla, więc dla super suchych skór na pewno nie będzie dobry, ale jak mówiłam, ma świetną trwałość, świetne krycie, bardzo ładnie wygląda na skórze i ma piękne opakowanie i bardzo go lubię. Jak mówiłam, zapraszam Was do ulubieńców, tam o nim więcej powiedziałam. Mój ostatni ulubieniec, Bourjois C C Cream, uwielbiam go. Jest świetny, on nie zastyga do końca, on jakby odrobinę zastyga, nie ma wiecie takiego bardzo mokrego wykończenia, dlatego rozumiem, dlaczego tak dużo osób z suchą skórą go lubi, bo nie trzeba go pudrować. Jednak ja mam skórę tłustą, więc pudrować go muszę, ale naprawdę pięknie się rozciera, bardzo szybko się go palcami rozciera, ma bardzo ładne wykończenie, świetne krycie, niemalże takie samo jak ten Astor, ale wygląda tak zdrowo na twarzy i wcale tak szybko się po nim nie świeca i bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba po prostu, jak wygląda na mojej skórze i tak. To jest mój ostatni ulubieniec, zdecydowanie, nie wiem jakim cudem dopiero teraz na niego trafiłam. Więc to są podkłady. Jeśli chodzi o korektory, mam trzy korektory, każdy do innego celu jakby. Ym, tak samo jak podkład korektor Perfect Stay, też go uwielbiam, bardzo fajnie i szybko się rozciera, ma świetne krycie, nie zbiera się w załamaniach, jak dla mnie to jest najlepszy drogeryjny korektor i jeden w ogóle z lepszych, jaki kiedykolwiek miałam.
O nim też mówiłam w ulubieńcach, więc jak mówiłam, zapraszam Was tam do tamtego filmiku, tam o nim więcej chyba powiedziałam z tego, co mi się wydaje, na pewno, bo ja dużo mówię. <laughs> Korektor Rimmel, Rimmel Lasting Finish. Ja chyba w ogóle robiłam haul w tamtym roku z tej całej promocji z Rossmanna. Ja go w tamtym roku kupiłam na tej promocji, więc na pewno tam o tym wspomniałam, o ile ten haul wstawiłam, bo wiem, że w tamtym roku jakiegoś haulu nie wstawiałam, ale ten chyba wstawiłam, więc pojawi się tutaj odnośnik jak coś. Odcień zero dziesięć Porcelain, jak dla mnie to jest taki zastępca tego kamuflaża z Catrice, działają jak dla mnie dość podobnie, chociaż nie pamiętam już za dobrze, jak ten kamuflaż działa, bo już go dawno miałam, ale on jest naprawdę fajny, ma świetne krycie. Ja go wolę na chwilę zostawić na skórze i dopiero potem y, rozetrzeć, bo od razu jak się go nałoży i się go rozetrze, to nie ma aż tak fajnego krycia, jak, jak się chwilę, niż jak się chwilę po prostu poczeka. Ale tak, bardzo, bardzo go lubię. I Lumi Magique L'Oreal to jest już moje drugie opakowanie, teraz mam odcień jeden light, wcześniej miałam dwa medium i szczerze nie widzę za bardzo różnicy między tymi kolorami. Ym, to znaczy na mojej skórze wypadają dość podobnie, chociaż różnica jest na pewno jakaś. Ym, ma bardzo też fajne krycie, ale wygląda naturalnie, jest delikatniejszy mimo wszystko niż ten Perfect Stay. Yy, bardziej właśnie taki rozświetlający, fajny do takich właśnie delikatnych makijaży lub jeśli nie potrzebujecie zbyt wielkiego krycia. Ja bardzo lubię też, jak wygląda na mojej skórze, właśnie tak świeżo, zdrowo i czasami właśnie jak nie chcę mieć mega super full krycia, nakładam jego. Wcale nie ma takiego złego krycia i u mnie, mam wrażenie, przykrywa to, co powinien przykrywać, więc tak, jest bardzo fajny też, wcale nie, wcale nie tak źle się utrzymuje, naprawdę nie zbiera mi się też i tak, bardzo, bardzo go lubię. Fajny, rozświetlający korektor i jeśli chodzi o pudry, mam dwa pudry. Stay Matte z Rimmela, on był w mnóstwie moich filmików. Nie wiem, czy o nim mówiłam w jakichś ulubieńcach, wydaje mi się, że nie, ale ogólnie biorąc bardzo fajny, matujący puder. Nie uważam, że jest najlepszym pudrem matującym na świecie, ale jest bardzo dobry. Swoją drogą muszę kupić <laughs> nowy. Ym, I drugi Silk Edition z Bourjois. Ja go kupiłam w tamtym roku na tej promocji, więc jak mówiłam, najprawdopodobniej wspominałam o nim w tamtym haulu. To jest odcień pięćdziesiąt dwa Vanilla. Wydaje mi się, że ma pięćdziesiąt jeden też jest odcień i żałuję, że go nie kupiłam troszeczkę, chociaż wcale nie jest taki ciemny. Jest bardzo fajny, właśnie taki miękki, ma bardzo ładne takie satynowe wykończenie, ale też bardzo fajnie jednak trzyma ten mat. Ups, spadło mi to takie, wiecie, ta folijka, nieważne. <laughs> Bardzo też fajnie trzyma mat i ma bardzo fajne krycie jak na puder i jak dla mnie to jest bardzo fajny zastępca tego Studio Fix z Maca pudru. Naprawdę jest bardzo fajny i tak, bardzo, bardzo go lubię. Jeśli chodzi o, bron- o bronzery, nie mogę dzisiaj mówić. Jeśli chodzi o bronzery, Bourjois, czekoladkowy bronzer, to była pierwsza rzecz, którą kupiłam właśnie na tej promocji minus czterdzieści dziewięć procent, jak była ona pierwszy raz i wszyscy się tak na nią rzucili. A ja do końca nie wierzyłam, że taka promocja jest w ogóle możliwa w sklepie, ale jednak dało się. <laughs> Yy, nieważne, tak czy siak. Yy, kupiłam go dzień przed swoimi egzaminami gimnazjalnymi, więc mam do niego ogromny sentyment, bo przypomina mi o tym, <laughs> jak wtedy się stresowałam i jaką ulgę potem czułam, jak już je napisałam. Ale tak, jest naprawdę bardzo fajny. Może być dla niektórych o, zbyt pomarańczowy, bo jednak to jest taki odcień, że dla niektórych na pewno może nie być dobry. Ja już w ogóle, jak mówiłam, nagrywałam ten filmik, jeszcze się malowałam, więc mam całą rękę brudną. Ale też bronzer bardzo podobny jest w tym trio do konturowania z Rimmela. To jest nowość, więc wydaje mi się, że dużo osób będzie chciało się w nie zaopatrzyć właśnie na tej promocji, bo przepiękne opakowanie, takie miedziane, bardzo mi się podoba. I bronzer jest dość podobny, jednak jest odrobinę zimniejszy, co jest moim zdaniem jeszcze lepsze. Ja mam ten jaśniejszy odcień, to jest odcień zero jeden Golden Sands, a jest jeszcze drugi Coral Glow. On jest bardziej pudrowy, ten z Bourjois jest bardziej kremowy, więc wydaje mi się, że troszeczkę łatwiej sobie nim zrobić plamę. Ym, ten jest właśnie bardziej taki pudrowy, on niby ma drobinki, ale na skórze ich nie widać, też bardzo fajnie się utrzymuje, w ogóle róż jest bardzo fajny, naprawdę bardzo ładny odcień i rozświetlacz nie jest, wiecie, taki, taki wiecie, zbyt brokatowy, nie, nie ma w ogóle tam brokatu, ani właśnie nie robi takiej tafli, to jest bardziej taki rozświetlacz, wiecie, optyczny, albo po prostu taki delikatny rozświetlacz, tak go mogę nazwać, po prostu delikatny rozświetlacz, więc wydaje mi się, że bardzo fajny produkt też dla początkujących, jeśli chcecie mieć wszystko w jednym miejscu. A jeśli chodzi o taki bardziej rozświetlacz, rozświetlacz, to Wibo Diamond Illuminator uwielbiam, jest świetny, przez bardzo długi czas używałam tylko jego i nie mogę go teraz otworzyć. Dobra. Jest naprawdę świetny, na tej promocji wyjdzie chyba z jakieś pięć złotych, a jest naprawdę świetny, to już jest taki, wiecie, taflowy rozświetlacz. To jest właśnie taki typowy rozświetlacz, rozświetlacz jest naprawdę świetny, bardzo fajnie się utrzymuje. Jak dla mnie najlepszy rozświetlacz drogeryjny, zdecydowanie. I co jeszcze? Róże. MaxFactor Cream Puffs, też mówiłam o nich w tych ulubieńcach, więc nie będę się za bardzo nad nimi rozwodzić. Mam odcień dziesięć Nude Mauve i piętnaście Seductive Pink. Są świetne, przepięknie się rozcierają. Bardzo fajnie się utrzymują, ale naprawdę ich nakładanie to jest po prostu naprawdę świetne. Świetne, bardzo kremowe i jak mówiłam, nakładanie ich to jest po prostu sama przyjemność. Uwielbiam. Dream Touch Blush z Maybelline też bardzo lubię. Bardzo fajny na lato, często je używam. Nie wiem co prawda, czy one jeszcze są w ofercie. Ja mam odcień zero pięć Mauve. Nie wiem, czy one jeszcze są w ofercie, ale naprawdę, jeśli są, to zastanówcie się nad nimi, bo na lato jest świetny, bardzo delikatny. Wiecie, tak paluszkiem sobie nałożyć i macie taki orzeźwiający makijaż, naprawdę. Bardzo, bardzo je lubię, szczególnie właśnie latem, takie róże w musie, więc to to. I co jeszcze? Jeśli chodzi o twarz, to tyle. Jeśli chodzi o oczy, zacznijmy od eyelinerów. Mam dwa eyelinery. Mój ulubiony Maybelline Eye Studio Lasting Drama Gel Eyeliner. Muszę w ogóle się zapatrzyć w nowy, bo mój już jest taki zaschnięty, ale jest świetny. Chyba jeszcze o nim nigdy nie mówiłam, bo ja za często nie robię sobie kresek, ale to jest mój ulubiony eyeliner. Lepszego sobie nie wyobrażam. Jest mega czarny, bardzo fajnie i łatwo się go aplikuje. Znaczy wiadomo, zależy od waszych zdolności, <laughs> jeśli chodzi o robienie kreski. Ale tak, y, bardzo fajnie się aplikuje, y, Jest bardzo kremowy, bardzo dobrze się utrzymuje i jak mówiłam, kolor właśnie taki głęboki, czarny, nie trzeba robić warstw, tylko od razu jedna warstwa wystarczy, jest pełna, piękna czerń, więc tak, to to. I jeśli nie lubicie eyelinerów w słoiczku lub jeśli chcecie coś jeszcze tańszego, eyeliner z Eveline Liquid Precision Eyeliner dwa tysiące procent. On ma taki gąbkowy aplikator, też jest bardzo fajny, też jest bardzo czarny, bardzo łatwo się go aplikuje i naprawdę też go bardzo lubię, chociaż jeszcze za wiele razy go nie używałam, ale chyba z dwa razy go używałam i naprawdę fajnie się utrzymuje i fajnie się go rozprowadza, nie pęka, nic z tych rzeczy, więc naprawdę to już zależy, zależy jaki efekt i jaki, jaki sposób aplikacji preferujecie. Jeśli chodzi o kosmetyki do brwi, Brow Artist Plumper z L'Oreal, ja sama chcę sobie kupić bezbarwny, dlatego że teraz mam medium dark i jest fajny, ale kończy mi się mój bezbarwny żel do brwi, więc chciałam sobie kupić coś też bezbarwnego na tej promocji. Ale ten jest bardzo fajny, właśnie jak chcę sobie szybko zrobić brwi, a nie mam czasu na wypełnianie, albo po prostu chcę jakoś je szybko ogarnąć, ale mieć coś na nich, to zawsze używam właśnie tego. On, można z nim bardzo łatwo przesadzić, dlatego że on skleja brwi troszeczkę i jeśli nałożycie go zbyt dużo, to macie wrażenie po prostu, jakby ktoś was ciągnął za brwi, ale trzeba z nim uważać, ale tak poza tym jest naprawdę bardzo fajny i jak mówiłam, taki produkt dwa w jednym, jeśli nie macie czasu i też ta szczoteczka jest bardzo fajna, dzięki temu, że ma długą, długą rączkę, to da się wszystko fajnie tutaj yy, podkreślić, zaznaczyć. Tak. I coś już do takiego mocniejszego wypełniania brwi, Maybelline Brow Satin. Uwielbiam tę kredkę, to jest odcień Dark Brown, za to, że to jest idealny kolor dla mnie. To jest zimny, ciemny brąz, taki wpadający w szarość, nie mogę go dzisiaj jakoś nałożyć. Jest naprawdę bardzo fajny kolor. I z drugiej strony mamy puder, którym możecie albo jakby... Nie zawsze zapominam tego słowa. Nie przytwierdzić, nie utwierdzić, utrwalić. Którym możecie utrwalić tę kredkę lub po prostu sa-, tak samym tylko tym pudrem pośpiesznie jakoś je wypełnić. Tak. Więc tak, to to. <laughs> Jeśli chodzi o tusze. Lash Sensational, mówiłam o tych tuszach już milion razy, używam ich w większości makijaży. Są świetne, mówiłam o nich w ulubieńcach. Świetnie rozdzielają, świetnie podkręcają, robią taki piękny wachlarz rzęs, jak mówiłam. Zapraszam Was do ulubieńców, tam o nich wspominam więcej, ale uwierzcie mi, warto je kupić. Przynajmniej jeden z nich, nie potrzebujecie i wodoodpornego, i normalnego. Ja sama zamierzam kupić wersję Extra Black, dlatego że ta, ups, <laughs> ta normalna czarna wersja mi się skończyła i to jest po prostu puste opakowanie już. I drugi mój ulubiony tusz Volume Million Lashes So Couture. Też o nim mówiłam w ulubieńcach, tylko w pierwszych ulubieńcach na moim kanale, do których też będziecie mieć tutaj odnośnik. To jeszcze, <laughs> to jeszcze pamiętam. Ym, też bardzo fajny, bardzo fajnie rzęsy rozdziela, wydłuża, też je fajnie podkręca, dzięki temu, że właśnie ta szczoteczka jest mała i można wszędzie ją dotrzeć. Tak, bardzo, bardzo fajny tusz.
Jeśli chodzi o cienie, L'oreal Color Rich, nazwy nie wymówię, <laughs> to jest numer, zaraz wam powiem, dwieście jeden z jakby serii Nude, dlatego że oni mają tam jakieś kolorystycznie posegregowane to. Bardzo, bardzo fajny odcień, taki niespotykany. To jest żelowa formuła, ja jej nakładam zawsze palcem, z jakąś szarością na przykład. W załamaniu wygląda pięknie. Jedyne co, to opakowanie mi się popsuło i mi się już nie zamyka. Ale poza tym cienie naprawdę warte uwagi, jeśli znajdziecie jakiś kolor dla siebie, warto się nad nimi zastanowić. I cienie, które po prostu są czystą oczywistością, jeśli jeszcze ich nie macie, to nie wiem, gdzie się uchowaliście. <laughs> Kolor Tattoo z Maybelline, odcień, który każdy powinien mieć. On On Bronze numer trzydzieści pięć. Jest piękny. Ja przez długi czas używałam go jako bazy do wszystkich moich makijaży, dlatego już dobijam do dna, ale naprawdę to jest odcień, który po prostu nałożony na całą powiekę wygląda cudownie. Mam też odcień dwadzieścia Turquoise Forever z nowej serii Creamy Mattes Vintage Plum i Permanent Taupe, którym czasami wypełniam brwi. Więc tak, to to o nich chyba jeszcze nigdy nie mówiłam. Tak mi się wydaje. Może w moich pierwszych filmikach używam ich jako bazy do któregoś makijażu, bardzo możliwe. Jeśli tak i o tym nie zapomnę, to podlinkuję wam to w opisie lub dam odnośnik tutaj. I co jeszcze? Zostały nam już tylko usta, ale do ust mam całkiem sporo. Zacznę od tego, żeby nie zapomnieć. Konturówka Essence. To jest tak, że coś, co po prostu musicie mieć. Ja mam chyba sama z pięć kolorów, jak nie więcej. Są świetne. Kosztują pięć złotych, a naprawdę utrzymują się całą wieczność, po prostu naprawdę. Bardzo długo się utrzymują, świetnie się rozcierają, są bardzo kremowe. Nawet można je nałożyć na całe usta, jeśli nie macie zbyt wysuszonych ust. Ale naprawdę są śliczne i śliczne są kolory. One same nie są śliczne, no wiecie. No. <laughs> Dzisiaj strasznie w ogóle mam tak porozrzucane myśli po całej głowie. Yy, ślicznie, śliczne mają kolory, konturówki są świetne. Dziwnie to brzmi, jak konturówka jest śliczna. Nieważne. Ja mam odcień piętnaście Honeyberry. Pasuje mi do paznokci nawet trochę. Mam go dzisiaj też na ustach pod pomadką z Golden Rose numer sto dwadzieścia pięć Vision Lipstick. Ale tak, jeśli chodzi o produkty do ust, mam ich tutaj całkiem sporo. Zacznę może od Revlona, dlatego że z tego, z Revlonu mam aż trzy produkty do ust, bo wszystko z Revlonu do ust jest po prostu świetne. Yy, kredka yy, Color Burst Matte, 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 Color Burst Matte Balm. Yy, mówiłam o niej także w tych pierwszych ulubieńcach na moim kanale, numer dwieście dziesięć Unapologetic. Są świetne, pachną miętą, mają takie chłodzące, dają takie chłodzące uczucie, więc w lecie są świetne. Jest matowa, jak sama nazwa mówi. Utrzymuje się też świetnie, w ogóle jej nie czuć na ustach, jest absolutnie genialna. Przez długi, długi czas ją po prostu tylko ją miałam na ustach, bo to jest, wiecie, taki mój odcień różu, jeśli wiecie, o co mi chodzi. Yy, masełko Color, Color Burst też się nazywa Color Burst, tak? Tak, Color Burst Lip Butter. Numer zero trzydzieści pięć Candy Apple.
Też jest bardzo fajne. Nie spodziewałam się, że tak bardzo to polubię, bo myślałam, że to wiecie, będzie o takie masełko, w ogóle nienapigmentowane, taki balsamik, ale naprawdę ma całkiem niezłą pigmentację, jak na taki produkt. Wow! Jedynie co, to jest tak średnio wydajne, bo wcale aż tak dużo tego nie używam, jak to pokazuję. Jakbym to używała dosłownie cały czas. Aż tak, aż tak tego nie używam. <laughs> Ale używam tego często. Piękny zapach i bardzo jest taki przyjemny na ustach i naprawdę jestem bardzo, bardzo z tego zadowolona. Moisture Stain, chyba o nim też mówiłam w jakichś ulubieńcach, ale nie jestem co do tego pewna. Mam dwa odcienie, zero piętnaście Barcelona Nights to jest ten i mam jeszcze zero zero pięć Parisian Passion. Są świetne. Jak sama nazwa mówi, Moisture Stainy, czyli stainy, ale takie nawilżające. Mają takie wodniste, chłodzące uczucie. Na początku wyglądają bardzo intensywnie, jak się je nałoży, więc się nie przestraszcie. Ale nie są aż tak napigmentowane, znaczy one są napigmentowane, ale one po jakimś czasie łagodnieją i prześwitują troszeczkę usta, więc wiecie, jest takie, taki fajny, świeży efekt. I bardzo, bardzo je lubię. Bardzo fajnie się utrzymują jak na coś o takim wykończeniu. I potem, wiecie, zostawiają taki, tylko sam jakby takie zabarwienie na ustach. Naprawdę bardzo, bardzo fajne. Jeśli chodzi o Maybelline, szminka Color Sensational Vivid. Vivid? Vivid. Seria Vivid. Także jak numer dziewięćset cztery Vivid Rose. Uwielbiam ten kolor i także mówię o nim chyba w pierwszych ulubieńcach, na pewno w tagu pierwszym, który w ogóle w jednym z pierwszych filmików, na którym grałam na kanale, więc także tutaj będzie odnośnik. Yy, patrzę cały czas w podgląd, żeby wiedzieć, gdzie <laughs> pokazuję, więc przepraszam, jeśli cały czas patrzyłam w podgląd. A i tak, yy, piękny, piękny odcień, taki fajny, szalony kolor na lato, także świetnie się utrzymuje, naprawdę byłam pod mega, mega wrażeniem, gdy ją kupiłam, że szminka o takim kremowym, normalnym wykończeniu może się aż tyle utrzymywać. I szminka z nowej serii Creamy Matte dziewięćset czterdzieści Rose Rush. Jedyne co, jedynym minusem tej linii jest to, że tutaj nie ma zbyt wiele kolorów i jedynie ten i jeszcze chyba Magnetic Magenta czy coś takiego mi się podobają. A reszta jakoś tyłka nie urywa. Yy, to jest taki bardzo fajny, delikatny róż, trochę jakby taki Barbie róż. Ma piękne wykończenie, to jest mat, ale właśnie jest taki kremowy, przyjemny, więc jeśli nie odważyłyście się jeszcze spróbować ze szminkami matowymi i boicie się, jak to wykończenie, czy wam się spodoba, czy nie, to radziłabym właśnie zaopatrzyć się w tą, bo jest bardzo właśnie, to jest mat, ale jest taki bardzo przyjemny i kremowy i też bardzo fajnie się utrzymuje. Nie aż tak dobrze jak ta Vivid, co jest dość dziwne, bo jednak to wykończenie powinno się lepiej utrzymywać, ale też jest bardzo, bardzo fajne. I zostały mi już tylko dwa produkty z L'Oreala, to jest także marka, której produkty do ust bardzo lubię. Szminka w płynie Rose Symphony dwieście jeden, także mówię o niej w tych pierwszych ulubieńcach, chyba, tak mi się wydaje, bo absolutnie ten produkt uwielbiam i po prostu katowałam go, jak go kupiłam, naprawdę bardzo długi czas miałam praktycznie tylko na ustach Kolor jest absolutnie przepiękny. To jest po prostu najpiękniejszy odcień różu, jaki może być. Też bardzo fajnie się utrzymuje. Jest odrobinę bardziej jakby kremowe yy, od tego Moisture Stainu. Moisture Stain jest bardziej wodnisty. Ten też utrzymuje, utrzymuje się odrobinę lepiej, właśnie chyba przez to, że nie jest taka wodnista. Yy, I nawet jak ten błysk schodzi, nam się wydaje, że on schodzi, a on tak naprawdę jest. I potem jeszcze, wiecie, zostaje takie zabarwienie ust, więc naprawdę bardzo fajnie się to utrzymuje, mimo że wydawałoby się, że takie wykończenie, wiecie, zaraz zejdzie. Ale też bardzo, bardzo przyjemne, takie kremowe wykończenie, kremowa konsystencja, bardzo, bardzo fajna. I ostatni produkt, szminka z serii Color Rich Matte numer dwieście dwadzieścia osiem V I P. To jest jakby ten kolor, tylko w postaci szminki. Jest przepiękny, najpiękniejszy odcień szminki, jaki widziałam. Uwielbiam ten kolor. To jest troszeczkę jaśniejszy niż ten mój odcień różu. Widzicie, tu jest mój odcień różu, tu jest to. Mam w ogóle, nagrywam w naturalnym świetle. Dajcie mi znać, czy wam bardzo to przeszkadza i czy wolicie jednak, jak nagrywam przy lampach, czy jednak jak mam okazję, to żeby nagrywać przy naturalnym świetle. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Ale tak, to jest ten mój odcień różu, a to jest ten kolor. Odrobinę jaśniejszy, ale jest przepiękny. To jest odrobinę już troszeczkę bardziej wysuszający mat, ale dalej nie jest jakoś, wiecie, po prostu taki mat, zwykły mat, tak? Nie jest, to nie jest creamy mat, to jest po prostu zwykły mat. Ale naprawdę kolor jest przepiękny. Uwielbiam ten kolor i bardzo fajnie się utrzymuje. Nie spodziewałam się, że tak będzie się utrzymywać. Jest strasznie droga jak na szminkę drogeryjną, bo kosztuje chyba ponad sześćdziesiąt złotych. I właśnie czekałam, pamiętam, na tę ostatnią promocję, na którejś promocji w Rossmannie kupiłam chyba. I właśnie czekałam na tę promocję, bo było mi szkoda kasy, żeby ją kupić za sześć dych. Ale naprawdę było warto czekać, bo jest świetna. Naprawdę, bardzo, bardzo się cieszę, że ją kupiłam i za rzadko ją noszę, powinnam ją nosić częściej, bo jest piękna. Wiem, że wielu osobom przeszkadza zapach tych szminek. Mi on kompletnie nie przeszkadza, a nawet trochę mi się podoba, więc nie wiem, jestem dziwna. <laughs> Ale tak, to tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że Wam trochę pomogłam w tym buszowaniu ym, w rossmannowskich szafach podczas tej promocji i jak zawsze zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, jeśli chcecie dostać powiadomienia o moich kolejnych filmikach i jeśli ten film Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę. Wszystkie informacje dotyczące Snapchata, Instagrama, mojego wieku, imienia i tak dalej, i tak dalej znajdziecie w opisie. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!